Sabrina powiedziała, że chciałaby cofnąć czas. Droga Sophie, niech pokój będzie z tobą. Życzę wszystkim, a zwłaszcza jej rodzicom i rodzinie, wszystkiego najlepszego. Bardzo mi przykro z powodu tego, co się stało, bo tak naprawdę przeżyłyśmy wiele dobrych chwil. Jestem zszokowana i smutna, że nie jesteś już częścią tego świata. Wydaje mi się, że to okropny sen, z którego chciałabym się obudzić. Każdego dnia cierpię, myśląc o tobie i o tym, co ci się przydarzyło. Chciałabym, żeby wszystko potoczyło się inaczej. Sophie urodziła się siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku we Francji. Niezwykle delikatna dziewczyna, która kochała kino, muzykę, jazdę na łyżwach. Któregoś razu na swoim blogu, którego założyła w dwa tysiące dwunastym roku, napisała: Bez muzyki nie byłabym tym, kim jestem. Dziewczyna miała zawsze otwarte serce, nie tylko dla bliskich, ale i dla przyjaciół, chociaż nie miała ich zbyt wielu. Nigdy nie odmawiała pomocy. Jej mama Catherine i ojciec Patrick rozwiedli się, ale jakiś czas później jej matka wyszła ponownie za mąż za Stefana, który stał się ojczymem dla Sophie. Miała brata i siostrę, kochała dzieci, dlatego nie miała problemów, by pomagać mamie przy opiece nad młodszym rodzeństwem. W sumie opiekowała się nim każdego dnia. Była bardzo opiekuńcza, nie potrafiła znieść cierpienia bezdomnych zwierząt czy ludzi, którzy byli atakowani ze względu na swoją orientację czy kolor skóry. W szkole pilna uczennica, nigdy nie szukała problemów. Wiele osób opisywało ją jako złotą dziewczynę, pogodną i bardzo życzliwą. W styczniu dwa tysiące szesnastego roku postanowiła wyjechać do Londynu. Chciała podszkolić swój angielski, a przecież najlepiej uczyć się języka z osobami, rozmawiając na co dzień w danym języku. Jej tata namawiał ją na wyjazd. Chciał, by nauczyła się samodzielności, stała się bardziej dojrzała. Natomiast mama była zupełnie innego zdania. Nie chciała, by jej córka mieszkała w obcym kraju, z obcymi ludźmi. Sophie rzadko gdziekolwiek wyjeżdżała. Jej pierwszy wyjazd za granicę był wyjazdem do Oświęcimia w Polsce. Bardzo chciała zobaczyć obóz koncentracyjny, ponieważ interesowała się losem Żydów w czasie wojny. Dziewczyna była tak szczęśliwa i podekscytowana życiem w Londynie, ponieważ znalazła pracę jako niania z zamieszkaniem. Wissam Medoni i Sabrina Quider mieszkali w dzielnicy Wimbledon. W nowym domu Sophie opiekowała się dwójką chłopców w wieku trzech i sześciu lat.
Przygotowywała posiłki, sprzątała. Dzięki temu, że jej szefowa uważała się za stylistkę i wizażystkę, miała okazję poznać niektóre osobowości z telewizji. Pewnego dnia opublikowała zdjęcie na swojego Facebooka, uśmiechnięta w sukni wieczorowej z pięknym makijażem. Można by było powiedzieć, że to praca marzeń, życie marzeń. Jednak jej rodzice przez dłuższy czas nie mieli jej numeru telefonu ani adresu. Kontakt był ograniczony, kontaktowała się z nimi tylko przez Messengera. Nie przyjechała na pogrzeb swojego wujka, co nie spodobało się jej ojcu. W sumie odkąd zamieszkała w Londynie, nie odwiedziła swoich rodziców. Jej mama nie przypuszczała, że może dziać się coś złego. Nigdy się na nic nie skarżyła. Planowała wrócić do domu na święta Bożego Narodzenia w dwa tysiące szesnastym roku, ale nie miała pieniędzy, a poza tym, jak twierdziła, nie dostałaby wolnego. Po ponad roku pobytu w Londynie przyznała rodzicom, że chciałaby wrócić na dobre do domu, do Francji. Często przesyłała pocztówki bądź wysyłała swoje zdjęcia przed różnymi pomnikami. Jej ojciec wspominał jedną z takich pocztówek, którą wysłała z okazji Dnia Ojca, oznajmiając wówczas, że wraca w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku. Jednak i w lipcu nie wróciła. Pisała także do swojej mamy, że gdyby było ją stać na zakup biletu i wzięcie taksówki, już dawno by to zrobiła. Wówczas poprosiła mamę o pomoc, której udało się kupić bilet córce na pociąg do domu, a dokładnie na siódmego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Sophie była zmuszona przenieść datę swojego powrotu na dwudziestego września, ponieważ gdy zbliżała się sierpniowa data, mama dziewczyny otrzymała telefon od jej szefowej, że doszło między nimi do małej sprzeczki, że jej córka wróci, ale niedługo, bo ona teraz potrzebuje jej w Londynie. Planuje otworzyć działalność gospodarczą, więc pomoc Sophie będzie niezbędna, bo przecież traktuje dwudziestojednolatkę jak swoją siostrę. dwudziestego września dwa tysiące siedemnastego roku strażacy otrzymali zgłoszenie od zaniepokojonych sąsiadów w dzielnicy Wimbledon. Nad jednym z domów unosił się gęsty, czarny dym. Na dodatek wywodził się okropny zapach. Była godzina osiemnasta dwadzieścia. Jeden z pracowników od początku miał złe przeczucie, a drugi zauważył, że to bardzo dziwne rozpalać ognisko tak blisko domu, ponieważ ogień znajdował się tak blisko, że plastikowe drzwi zaczęły się topić. Strażacy próbowali opanować sytuację, ale mężczyzna, który zajmował się pracami ogrodowymi w pobliżu, protestował. Wszystko nabrało sensu, gdy jeden ze strażaków zauważył nos, trochę skóry, rękę, ubrania i biżuterię, zdając sobie sprawę, że nie będzie to zwykła interwencja. Mężczyzna zamieszkujący posesję zarzekał się, że to zwierzę, a dokładnie owca, którą kupił za sto pięćdziesiąt funtów. Ta osoba, która protestowała i stawiała opór, to Wissam Medoni. W tym czasie, gdy jej partner zajmował się ogniskiem i grillowaniem, bo niedaleko w tym samym czasie mężczyzna grillował kurczaka, jego żona wyszła odebrać dzieci ze szkoły wcześniej niż zwykle. Później nie zabrała ich do domu, tak jak to miała w zwyczaju. Zabrała je na trampoliny i wróciła około dziewiętnastej trzydzieści. Była zdziwiona, ponieważ policja zajmowała jej dom, więc zatrzymała się u sąsiadów. Policjantka, która z nią rozmawiała, zapytała, gdzie jest niania, która u niej pracowała. Kobieta twierdząco odpowiedziała, że wyjechała, a dokładniej uciekła, bo Sabrina zagroziła jej, że zgłosi władzom, co zrobiła z Markiem, jej byłym partnerem. O dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć Sabrina i jej partner zostali aresztowani i podejrzani przez policję o pozbawienie życia Sofii, bo ani rodzina, ani przyjaciele nie mieli z dwudziestojednolatką kontaktu. dwudziestego szóstego września dwa tysiące siedemnastego roku Sabrina krzyczała po francusku w areszcie, że jest niewinna, że nigdy nikomu nie odebrała życia, że to jest jakiś absurd. Faktem było to, że śledczy nie mieli żadnego potwierdzenia, że w płomieniach znajdowało się ciało dwudziestojednolatki. Było tak zdeformowane, że w pierwszej chwili nie można było określić jego płci. Policja nawet pomyślała, że to dziecko. Partner Sabriny, zanim zdecydował się zachować milczenie, powiedział tylko jedno zdanie. To nie jest żadne dziecko. Dopiero badania D N A potwierdziły, że to dwudziestojednoletnia Sophie. Gdy rodzina dziewczyny dowiedziała się o tym, co się stało, mama wpadła w rozpacz, trafiła do szpitala, potrzebowała natychmiastowej pomocy psychiatrycznej. Rodzeństwo, które nie mogło w to uwierzyć, przeżyło traumę. Ojciec Sophie nazywał ją jego największą dumą, a gdy dowiedział się o stracie, jego serce pękło na milion kawałków. Oskarżoną parę czekały dwa procesy. Pierwszy pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku. Mieli określić, czy przyznają się do swojej winy, czy uważają się za niewinnych, a drugi proces oskarżający miał się rozpocząć dziewiętnastego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Oczywiście nie przyznali się do winy. Przyznali się tylko do tego, że chcieli ukryć Sophie, ale nie pozbawili jej życia. Ale na początku dwa tysiące osiemnastego roku, a dokładnie piątego stycznia, coś się zmieniło, bo partner Sabiny przesłał do sądu dokument, w którym przyznał się do współudziału w pozbawieniu życia Sophie. Według niego dziewczyna straciła życie w wannie, a on poddał ją przesłuchaniu w celu uzyskania informacji. Przyznał, że stracił panowanie nad sobą i uderzył ją w twarz.
Ale to wszystko było przypadkowe. Jednak cztery dni przed procesem, tym głównym, wycofał swoje zeznania. Twierdził, że wziął na siebie odpowiedzialność, by chronić Sabrinę. Rodzina Sophie nie wiedziała, czy będzie miała fundusze na to, by móc pojawić się na rozprawie tej w dwa tysiące osiemnastym roku, która rozpoczynała się dziewiętnastego marca. Nie byli zamożną rodziną. Wyjazd ich córki wiązał się z tym, że przerwała drugi rok studiów, by móc sobie dorobić na dalszą edukację i przy okazji podszkolić angielski. Rodzice niani poprosili o pomoc państwo. Do ostatnich chwil nie wiedzieli, czy uzyskają pieniądze na wyjazd. Na szczęście rozpatrzono ich wniosek pozytywnie i dzięki tej pomocy nie ponosili żadnych kosztów. Zakupiono dla nich bilety na pociąg. Zarezerwowano hotel. Rodzice byli bardzo wdzięczni, ponieważ, tak jak mówiłam, nie mieliby na to środków. Gdy w marcu dwa tysiące osiemnastego roku rozpoczął się proces, szybko wyszła na jaw okrutna prawda, jak żyła i jak była traktowana dwudziestojednolatka. Ekspertom ze Scotland Yardu nie udało się ustalić, w jaki sposób Sophie straciła życie, ale odnotowano złamanie mostka, szczęki i czterech żeber. Jej szefowa, Sabrina, kobieta o dwóch twarzach, autorytarna, manipulująca, najprawdopodobniej według prokuratora zaatakowała Sophie w taki sposób, że doszło do najgorszego. Niania stała się obiektem poważnych oskarżeń, zastraszania, przemocy fizycznej ze strony szefowej. Kobieta oskarżyła dwudziestojednolatkę w szczególności o to, że utrzymywała kontakt z ojcem jednego z jej dzieci, wcześniej wspominanym Markiem, na punkcie którego miała obsesję od czasu ich rozstania w dwa tysiące trzynastym roku. Sabrina zatrudniła młodą dziewczynę na początku dwa tysiące szesnastego roku, poznała ją w dwa tysiące piętnastym przez mieszkającego w Paryżu brata, który znał jednego ze znajomych Sophie. Przyjechała na dwa tygodnie próbne, które przebiegły pomyślnie, a kilka dni po swoich dwudziestych urodzinach przeniosła się do Londynu. Na początku londyńskie życie było jak z bajki, była szczęśliwa, jednak bardzo szybko jej sytuacja się zmieniła. Na początku została oskarżona o kradzież diamentu, a później o kontakt z byłym partnerem szefowej, co nie było prawdą. W sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku Sabrina zadzwoniła na policję. Twierdziła, że młoda dziewczyna poznała Marka i wspólnie wykorzystali jedno z jej dzieci. Stwierdziła także, że planowali ją zaatakować i bliskie jej osoby. Na przykład twierdziła, że Sophie podała jej jakieś odurzające leki, jej i Wissamowi na zlecenie Marka, że Mark zapłacił Sophie osiemnaście tysięcy funtów, by ta przekazała mu wspólnego syna, którego mężczyzna ma z Sabriną.
Kobieta udała się nawet na policję, by sprawdzić, czy jej skargi zostały zarejestrowane. Co dziwne, poszła tam z Sophie, która od razu wszystkiemu zaprzeczyła, a policjant, który przyjmował to zgłoszenie, to znaczy który to sprawdzał i rozmawiał z Sabriną i dwudziestojednolatką, nie mógł wierzyć, że kobieta przyprowadziła osobę, którą oskarża o takie rzeczy i stwierdził, że to wszystko nie ma najmniejszego sensu. Mimo tych okropnych, fałszywych oskarżeń, Sabrina nie pozwoliła Sophie odejść. Dwudziestojednolatka była wystraszona, nieśmiała i naiwnie wierzyła, że szefowa w końcu pozwoli jej wrócić do Francji. Sophie przed rodziną udawała, że wszystko jest w porządku, gdy tak naprawdę była bita i regularnie głodzona. Na pytania i prośby przyjaciół o to, by wróciła do rodzinnego domu, odpowiadała, że niedługo wróci, ale jeszcze nie teraz. Tłumaczyła, że jej pracodawca ma problemy finansowe. Na dodatek wyszło na jaw, że dwudziestojednolatka była wykorzystywana za grosze. Płacono jej zaledwie pięćdziesiąt funtów miesięcznie. Czasem wcale nie dostawała wynagrodzenia. Nie miała nawet z czego odłożyć na bilet. Najprawdopodobniej po przyjeździe skonfiskowano jej dokumenty, bo do tej pory ich nie odnaleziono. Gdy oskarżenia nabierały na sile, Sophie spała w pokoju dzieci na łóżku piętrowym, każdego dnia żyjąc w strachu o własne życie. Jako dowód przeciwko parze pojawiło się nagranie. Było to przesłuchanie dwudziestojednoletniej Sophie. Na nagraniu słychać Sabrinę, która krzyczy, obraża, grozi. Odpowiedzi Sophie były ledwo zrozumiałe, ponieważ zanosiła się płaczem. Najprawdopodobniej kobieta przekonała swojego męża, że ich dwudziestojednoletnia niania spiskuje przeciwko nim, bo na nagraniu był bardzo aktywny, w negatywny sposób. Wszyscy słyszeli, jak mówił do dwudziestojednolatki, że do morderców ma większy szacunek niż do niej. Gdy tłumaczył się w sądzie, mówił, że chciał tylko poznać prawdę. Według niego Mark skontaktował się z Sophie za pośrednictwem Facebooka. Następnie rzekomo udał się z Kalifornii do Londynu, podróżując pod fałszywą tożsamością. Następnie Sophie miałaby wyłączyć kamery i wejść z Markiem niezauważona do domu. Mężczyzna podejrzewał, że dziewczyna dodawała mu dziwnych substancji do napoju, a pewnego razu, gdy podała mu szklankę gazowanego picia, miał wrażenie, jakby chciała mieć pewność, że on to wypije. Podkreślał, że często po nocy źle się czuł, tak jakby coś zażywał. Rodzice Sophie nie byli w stanie wysłuchać tego wszystkiego do końca. Byli zmuszeni opuścić salę sądową. Przede wszystkim słysząc nagranie, które doprowadziło ich do łez. Przed rozprawą nie mieli pojęcia, jak ich córka straciła życie, ponieważ wszystkie informacje były poufne.
Wissam Medoni dorastał na południowych przedmieściach Paryża. Po studiach ekonomicznych przez kilka lat pracował jako analityk finansowy w Paryżu i w Londynie, ale życie potoczyło się tak, że stracił pracę. Podczas procesu wspominał pierwsze spotkanie z Sabriną. Miało to miejsce w dwa tysiące pierwszym roku. Gdy zobaczył dziewiętnastoletnią dziewczynę, był nieśmiały, by sam zagadać. Poprosił koleżankę, by ta załatwiła mu jej numer. Zadzwonił do niej i umówili się na pierwsze spotkanie w kawiarni. Był bardzo szczęśliwy, że wszystko szło po jego myśli. Kilka miesięcy później, pewnego ranka przed wyjazdem do Luksemburga, gdzie studiował, pocałowali się po raz pierwszy. Przyznał, że ich związek zawsze miał wzloty i upadki. Przede wszystkim uważał, że był ofiarą przemocy. Sabrina potrafiła budzić się w nocy z krzykiem po tym, jak śniła, że zdradzał ją z inną kobietą. A kiedy odważył się zaśmiać, złościła się jeszcze bardziej. Dwukrotnie próbowała odebrać sobie życie. Ta cała sytuacja bardzo go martwiła, ale nigdy nikomu o tym nie opowiedział. Nie zwierzył się bliskim ze swoich obaw dotyczących zdrowia psychicznego swojej partnerki. Jak twierdził, robił to, by móc ją chronić, a trwał przy niej, bo bardzo ją kochał. Mimo że ich związek trwał do samego aresztowania, to w międzyczasie doszło do rozstania. I to wtedy kobieta zaczęła spotykać się z jednym ze swoich znajomych, Antonym, i ze wcześniej wspominanym Markiem, założycielem boys bandu Boyzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, o którym za chwilę Wam opowiem. W dwa tysiące trzynastym roku ponownie odezwała się do Wissama, który cały czas był w niej zakochany. W dwa tysiące piętnastym roku wpadła na pomysł, by zatrudnić nianię. Mężczyzna nie był zadowolony z tego pomysłu, bo twierdził, że tego nie potrzebują. Ale gdy już Sophie zamieszkała z nimi, mało z nią rozmawiał, bo Sabrina była zazdrosna. Na dodatek dwudziestojednolatka była bardzo nieśmiała, odizolowana, czytała książki i głównie korzystała ze swojego iPhone'a. W dwa tysiące osiemnastym roku podczas procesu przyznał, że żałuje, że sam nie kupił jej biletu do Paryża, to znaczy Sophie, bo cała sytuacja wymknęła się spod kontroli i wszystko poszło za daleko. Wspominał, jak pewnego dnia wrócił do domu, a Sabrina atakowała ją czarnym kablem. Zainterweniował. Zaniósł Sophie do pokoju dzieci, bo niania nie mogła chodzić. Wówczas próbował przemówić swojej partnerce do rozsądku, ale nie wezwał policji, bo bał się, że zabiorą im dzieci. By ochłonąć, wyszedł na spacer i na kawę, gdy nagle otrzymał telefon od Sabriny, że stało się coś złego. Natychmiast wrócił do domu. Zauważył dwudziestojednolatkę w wannie leżącą na plecach, a obok siedziała zrozpaczona Sabrina, która myślała, że pozbawiła dziewczynę życia. Na szczęście Sofia ocknęła się.
Ale kilka dni później doszło do nieszczęsnego przesłuchania z nagrania. Sabrina wymuszała na Sophie przyznanie się do spisku z Markiem. Wissam opowiedział swoją wersję wydarzeń z dnia osiemnastego na dziewiętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku. Wieczorem osiemnastego września postanowili ponownie przesłuchać Sophie. Partner Sabriny wpadł na pomysł, by nagrać wszystko telefonem, tak by mieli dowód dla policji. Nagranie wideo przedstawia dziewczynę, która była przestraszona, słaba, płakała. W końcu pod naciskiem przyznała się do wszystkiego. Para twierdziła, że wprowadziła do domu diabła, bo pomagała złemu człowiekowi. Oskarżony powiedział także, że nie chciał skrzywdzić niani, więc poszedł spać, ale o pierwszej trzydzieści obudziła go przerażona Sabrina, która powiedziała, że dwudziestojednolatka nie oddycha. Miała otwarte oczy, ale przestała się ruszać. Podobno próbował ją reanimować, ale bez skutku. Owinął w białe prześcieradło, schował do walizki i położył na łóżku, na którym zazwyczaj spała. dwudziestego września Sabrina zażądała, by jak najszybciej pozbyć się niani. On bał się tego, że stracą dzieci, dlatego się zgodził. Myślał, że uda mu się ukryć odór z ogniska, dlatego zaczął grillować kurczaka. Ale to oczywiście nie pomogło. Zarzekał się, że nigdy nie podniósł ręki na dwudziestojednolatkę, że nie jest złym człowiekiem, że to wszystko wina Sabriny, którą kocha, a ona zniszczyła mu życie. Wyszło na jaw, że Mark, który rzekomo spiskował z Sophie w dwa tysiące siedemnastym roku, nawet nie przebywał wtedy w Londynie. On nawet nie znał dwudziestojednoletniej niani. Irlandczyk mieszkający w Stanach Zjednoczonych poznał Sabrinę w dwa tysiące jedenastym roku w dzielnicy Notting Hill w Londynie. Jak twierdził, zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia. Był to jednak jego najbardziej burzliwy związek, jaki kiedykolwiek miał. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku założył grupę Boyzone, a rok później odszedł. Dobrze zarabiał i od samego początku wspierał finansowo swoją ukochaną. Sabrina zatrudniała i zwolniła kilka niań, oskarżając je o kradzież, złe traktowanie bądź o zwracanie większej uwagi na Marka. Mężczyzna odkrył również, że umieściła w ich domu kamery ze względu na te nianie, by móc obserwować wszystko, co się dzieje pod jej nieobecność. W czasie ich związku kilkakrotnie dzwoniła na policję, na przykład z powodu tego, że miał w telefonie zdjęcia innych kobiet. Po dwóch latach wspólnego życia nagle zniknęła, gdy była z nim w ciąży, przekazując jedynie sporadyczne wiadomości. Mark mimo to nadal wspierał ją finansowo, ale w lutym dwa tysiące czternastego roku przestał jej przesyłać pieniądze, bo zerwała z nim wszelkie kontakty. Wówczas oskarżyła go o to, że wykorzystuje dzieci, dzwoniła do jego matki, partnerów biznesowych, zakładała fałszywe konto na Facebooku w celu szerzenia jeszcze większych bzdur i oskarżeń. Oskarżyła go nawet o to, że współżył z ich wspólnym kotem, gdzie oni nawet nie mieli kota.
Przede wszystkim ten mężczyzna nie miał żadnego związku z Sophie, dlatego jego zeznania również pokazały, jaką osobowość ma Sabrina. Jej życie rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w północnej Algierii, gdzie przyszła na świat. Jej rodzice wyjechali do Francji, by znaleźć pracę, a ona i jej bracia zostali z babcią. W pewnym wieku została wykorzystana przez wujka, który trafił przez to do więzienia. Jako dziecko przeżyła ogromną traumę, nawet gdy kilka lat później dołączyła do rodziców, którzy mieszkali we Francji, nie potrafiła sobie z tym poradzić. Gdy miała osiemnaście lat, brała różne leki, mieszając z używkami, bo cały czas myślała o tym, co ją spotkało w życiu. W wieku dziewiętnastu lat poznała Wissama. Opisywała go jako agresywnego, twierdziła, że ją zdradza. Podczas procesu przedstawiła zupełnie inną wersję ich związku niż jej partner. Swój pierwszy raz przeżyła właśnie z nim, wspominała go jako mężczyznę, który przychodził do niej tylko po jedno, że był z nią tylko i wyłącznie dla pieniędzy. To dlatego rozstała się z nim w pewnym momencie. Wówczas zaszła w pierwszą ciążę ze znajomym Antonym. Doszło między nimi do zbliżenia pod wpływem alkoholu. Tylko raz, gdy się przyjaźnili. Później była z nim przez sześć miesięcy, a opiekunka, która zajmowała się ich synem, wspominała Sabrinę jako manipulatorkę, która atakowała najsłabszych. Gdy rozstała się z Antonem, jakiś czas później poznała Marka, z którym zaszła w drugą ciążę. W dwa tysiące trzynastym roku się rozstali, a resztę już znacie. Zaczęła się obsesja, która przeniosła się w dwa tysiące siedemnastym roku na Sophie. Jeżeli chodzi o noc z osiemnastego na dziewiętnastego września, oskarża o wszystko swojego partnera, czyli mamy słowo przeciwko słowu. Twierdziła, że jest jej wstyd, bo po wszystkim została zmuszona, by współżyć ze swoim partnerem przy Sophie. O sobie mówiła jak o osobie niewinnej, która nigdy nie skrzywdziła dwudziestojednolatki, z wyjątkiem przytoczyła tą sytuację z kablem. Jednak na nagraniu słychać, jaka Sabrina była agresywna. Według oskarżonej po prostu zadawała pytania, a gdy było słychać jakiś trzask przypominający uderzenie, pierwszą sytuację tłumaczyła w ten sposób, że ona sama uderzyła się w kolano, tak by pokazać Sophie, co robi jej babcia, gdy ktoś zrobi coś złego, a drugą sytuację wytłumaczyła, że tym razem uderzyła się sama w policzek. O samej Sophie na początku wypowiadała się w bardzo pozytywny sposób. Według niej w Boże Narodzenie dwa tysiące szesnastego roku niania nie pojechała do rodziców nie dlatego, że nie mogła, ale po prostu nie chciała, bo przecież u niej w domu spędzała tak cudowne i rodzinne święta. Wspomina, że były najlepsze, jakie kiedykolwiek przeżyła, a niania w Londynie była bardzo szczęśliwa. Zaprzeczała, że zabroniła jej wychodzić z domu, uważała, że płaciła jej pięćdziesiąt funtów tygodniowo plus dodatki, na przykład ubrania, A to, że Sophie chodziła ciągle w tym samym, to już nie jest jej wina ani sprawa. Zaprzeczyła, że zabroniła jej jeść, uważała, że była dla niej nawet za dobra, za miła na to, co zrobiła. Zapewne chodziło jej o ten rzekomy spisek. Jednak podczas procesu, gdy prokurator zaczął zadawać Sabrinie różne pytania, chciał się dowiedzieć coś więcej na temat tej relacji yy, Sabriny z Sophie, kobieta była wściekła. Wówczas stwierdziła, że niania doprowadzała ją do szału, że była zła, że tylko udawała ofiarę, że nawet jak oddychała, to kłamała, że nie wykonywała swojej pracy, że to ona sprzątała, gotowała, prała, a Sophie tylko leżała i fałszywie się do niej uśmiechała. Twierdziła, że dwudziestojednolatka nie była taka uprzejma i sympatyczna, jak opisywali ją inni. Według niej miała problemy z twardymi używkami, bo zrobiła jej testy i uważała, że wyszedł wynik pozytywny. Psychiatrzy orzekli, że Sabrina cierpi na zaburzenia osobowości i jest niestabilna emocjonalnie, że ta choroba doprowadziła do obsesji, a później do tego, co się stało z Sophie. W sprawie pojawili się także świadkowie. Była przyjaciółka Sabriny Nicole próbowała pomóc Sophie, gdy dowiedziała się, że ta chce wrócić do Francji. W dwa tysiące siedemnastym roku, w lipcu, widziała, jak Sabrina w kuchni źle traktowała swoją pracownicę. Dwudziestojednolatka siedziała na podłodze, trzymała się za głowę, tak jakby wiedziała, że od razu musi się bronić. Nicole próbowała powstrzymać Sabrinę i wyrwała jej z rąk krzesło, którego chciała użyć. Nicole próbowała uspokoić Sabrinę, ale sama się jej bała, bo zachowywała się tak, jakby była nieobliczalna. Sophie nigdy nie pokazywała śladów na swoim ciele, cały czas chodziła ubrana w golf z długim rękawem. Ale sąsiadka, która mieszkała w pobliżu, zeznała, że wszyscy z tego domu zachowywali się dziwnie, że wyrzucali śmieci na środek ulicy, a Sophie była bardzo skryta i nie zawierała z nikim żadnych kontaktów. Pojawił się jeszcze jeden świadek, właściciel Fish and Chips, który zeznał, że Sophie zwierzyła mu się, że notorycznie jest atakowana przez Sabrinę. Uderzyła ją, ponieważ przy wyciągnięciu masła z lodówki przez przypadek spadło na ziemię. Mężczyzna widział, że dwudziestolatka jest głodna, zaproponował jej darmowy posiłek, z którego skorzystała. Przy okazji zaoferował pomoc w znalezieniu nowej pracy lub pomoc przy zakupie biletu do domu do rodziców. Jednak gdy Sabrina dowiedziała się o tym, że mieli jakikolwiek kontakt, tak jakby chciała mu zagrozić, mówiąc, że Sophie jest młoda, nieletnia, że nieładnie utrzymywać kontakty z młodszymi. Strasznie wyzywała dwudziestojednolatkę, mówiąc, że ma co chwilę innego chłopaka, raz spotyka się z tym, raz z tamtym. Pamiętacie, jak mówiłam wam o tym, że Sabrina powiedziała mamie Sophie, że ich córka nie wróci, bo planują otworzyć działalność i potrzebują pomocy Sophie? Sabrina i jej partner zgłosili się do właściciela Fish and Chips, by wynajmować od niego miejsce, gdzie mogliby sprzedawać naleśniki.
I to właśnie wtedy mężczyzna zobaczył Sophie po raz pierwszy. Prokuratura uważała, że para z wyprzedzeniem planowała eliminację dwudziestojednolatki. Po pozbyciu się jej planowali powiedzieć, że wróciła do Francji i że nic poza tym nie wiedzą. Prokurator był pewien, że oskarżeni byli razem, gdy Sophie traciła swoje życie. Wissam i Sabrina zostali skazani na dożywocie, z czego muszą odsiedzieć minimum trzydzieści lat. Sędzia stwierdził, że nie ma usprawiedliwienia dla tego okrucieństwa i poniżenia, jakie dopuścili się wobec Sophie podczas nagrywanych na taśmę przesłuchań przed odebraniem jej życia. Jest pewien, że wszystkie dowody wskazują na to, że oboje byli w to zamieszani. Po tragicznym przesłuchaniu postanowili zanurzyć pod wodą głowę dwudziestojednolatki. Przy okazji kazali jej oddychać, przez co ostatecznie straciła swoje życie. Para złożyła apelację od wyroku i dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku ich wniosek został odrzucony. Nie znalazłam więcej informacji na temat tego, czy odwoływali się dalej od wyroku. Najprawdopodobniej nie i chyba wyrok stał się prawomocny. Dziesięć dni po uznaniu pary za winną przetransportowano szczątki Sophie do Francji, gdzie odbył się jej pogrzeb, na który przybyło sto pięćdziesiąt osób. Ceremonia trwała półtorej godziny. Mama Sophie przemówiła. Jesteś moją ukochaną dziewczynką. Tracę dziecko, ukochaną osobę, którą uwielbiam i kocham całym sercem. Moja kochana, mała Sophie, żegnam cię. Opiekuj się nami, gdziekolwiek jesteś. Był to moment, na który rodzice czekali od miesięcy. Chcieli, żeby ich córka była przy nich we Francji, by zawsze mogli odwiedzić jej grób. W pewnym sensie mogli odetchnąć z ulgą, ponieważ mogli przeżywać żałobę w spokoju, po swojemu, bez udziału mediów. Dla taty Sophie sprawcy nie tylko odebrali życie jego córce, ale także i jemu. Zabrali mu sen i radość z życia. To, co zrobili, jest po prostu niewybaczalne. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej przerażającej historii. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć!